Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
No, jest siódma trzydzieści dokładnie, a ja już jestem po robocie pierwszej. Pierwsze co to rozpaliłem oczywiście i piec już jest nadmuchany. Leci gorąco. Jest piękne palenie teraz. Zrobiłem tak jak pisaliście, czyli rozpaliłem od góry, na dół dałem mokre. Zaraz trzeba będzie podkładać. Eee... No i to też dobre i to dobre. Jakiejś tam szczególnej różnicy nie zauważyłem. Jak widzicie, felgi wyjechały, obciążniki wyjechały, właśnie był klient, odebrał. Czyli jakaś tam pierwsza gotóweczka wpadła. Dzisiaj Kuba przyjedzie za jakieś pół godziny, może trochę później. Składamy Władka, nie? Składamy Władka. Jak się uda, nie gwarantuję, ale jeśli się uda, to spróbujemy go odpalić. W takim sensie, że na krótko rozrusznik, cyk, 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 pompa założona, poskręcane przewody, wstępnie ustawione zawory, zbiornik z paliwem, karnister, zalejemy pompę, odpowietrzymy wtryski, przekręcimy, zobaczymy, czy zagada. <coughs> Ja muszę tak, na pewno jeszcze pojechać do sklepu, do Agrostok, na Tęczową, do Parczewa, gdzie zapraszam serdecznie. Chcę kupić nowe, nowy kolektorek wydechowy i tłumik zresztą też, bo tak, ten jest spawany, jest brzydki, z wżerami. E, tutaj, jeśli chodzi o kolektor, to jakaś, tu jedna szpilka jest szóstka, tu jest ósemka, tu jest dwunastka, każda śruba inna. E, on już jest sfatygowany za mocno. Założę świeży. E, i coś jeszcze miałem chyba do kupienia, ale już nie pamiętam co. Na pewno ten kolektorek, jego by pasowało do piaskowania po prostu już mieć, czyli ja dzisiaj zajadę tam i skręcimy, bo później naleci do tego piachu, nie? Do cylindrów. Poza tym tak, e, rozrusznika nie będziemy wkręcać. Nie wiem właśnie co z tą pompą. Rozrusznika nie będziemy wkręcać, bo nie dopiaskuje mi tam w tych szczelinach. Tutaj się napcha czegoś, napcha się do tego otworu. I tyle, bo te, tego piaskowania pojedzie Władzio pewnie od razu po niedzieli. Ja już mam tutaj... Co ja tutaj już mam? A, koparkę przygotowaną mam, bo zaraz będę miał na nią robotę tutaj na podwórku. Jest dogrzana delikatnie. Wjechałem busem na jej miejsce, bo potrzebuję placu na podwórku, bo jest już, o widzicie, ciasno się zaczęło robić mocno. Tego busa będę musiał też wyjechać. I chyba go będę, nie będę go stawiał pod wiatę. Wstawię lawetę Żółtą, a bus będzie stał tam. O, tak mi się wydaje. Albo nie wiem, albo koparka tu. No tak czy siak trzeba jakieś miszmasze porobić, pochować tego trochę. Miszmaszy nigdy dość. E, tak więc ja teraz czekam tutaj na e, Kubę i działamy. Trzeba będzie, bo ja już też chciałbym się w końcu zająć W S-ką, myślę, od e, poniedziałku. Czyli kompletowanie już jej do końca. Jest co robić jeszcze i trzeba byłoby się tym zająć. Silnik trochę podpolerować, wstawić, poskręcać łańcuchy, pozakładać i wychodzić z instalacją. Jak wyjdę z instalacją, boczki, osłona łańcucha jeszcze musi wpaść, hamulec skompletować nożny. A to znaczy skompletować. Wszystko jest przygotowane. Kabłąk, tutaj ten e, dźwigienka, nie dźwigienka, śrubki, wszystko jest. Przód jest już skompletowany, w sumie można linkę puszczać. Do licznika linkę można puszczać, licznik skręcać, yy, stacyjka wchodzi i tutaj już trzeba będzie pomału zamykać temat tej W S-ki, żeby zająć się na szybkości tym ogarkiem. Bynajmniej, przynajmniej wizualnie go odmalować. Silnik zobaczymy i zajmujemy się C Z-tą. Ja muszę też tutaj zrobić porządek.
Siemanko, z tej strony ja, nie Grześ. Prezentuję Wam zamontowaną pompę wtryskową do Władka. Na to jeszcze nie patrzcie, bo że tutaj wiele rzeczy brakuje, tak? No tutaj na przykład brakuje, tu nie jest przewód założony, tu nie ma, tu nie ma tych dwóch, e, tak dalej. Tutaj nie mamy jeszcze głowic. Ja to sobie przesmarowałem olejem po prostu od dwusuwów. Niech po prostu ma, bo wiadomo, przy próbie odpalenia nieczym nabije mu ciśnienie i tak dalej, niech nie chodzi na sucho. A od dwusuwa jest zawsze, przy takim uruchomieniu jest lepszy z tego względu, że on się bardziej osadza na ściankach, jest bardziej lepki. A później po prostu jak już dostanie normalnie oleju, to on się spłucze, zmiesza z tamtym. A to i tak jeszcze będzie olej zmieniany, czy tak, czy siak, bo wiadomo, no trzeba to będzie dotrzeć, niech on sobie pochodzi, ułoży się. Ale to i tak będzie na razie pierwsze odpalenie. No ale niestety nie dzisiaj, z tego względu, że tak, brakuje nam sporo rzeczy, a mianowicie trzeba dokupić zestaw podkładek miedzianych do tych wszystkich śrubunków do przewodów. Trzeba dokupić filtry paliwa, napęd ślimaka tutaj, z tego względu, że no tutaj chodzi niby, ale jest, podejrzewam, ślimak zmielony, bo linka ani drgnie. Trzeba drugie, nawet nie zakładałem.
E, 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 cóż, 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 cóż. A, trzeba jeszcze, pokażę wam z drugiej strony, żeby to od razu pozakładać dobrze. E, trzeba tutaj uszczelniacze popychaczy zaworowych drugie. I to się dosłownie delikatnie zrobi filmik z silikonikiem, żeby po prostu to było suche, bo ten, kto ma Władka, doskonale wie, że to też jest jeden mm, z wielu mankamentów w tych ciągnikach po prostu. Tutaj gdzieś się zaraz leje, wentylator powietrze kieruje w tą stronę i zaraz tutaj pod pompą wtryskową blok, wszystko jest zażygane, no bo niestety cieknie, tak. Mm. Tutaj już tak jakby naszykowałem sobie, o tutaj leży wtrysk. Yy, nowa końcówka wtryskiwacza. Tutaj widzę dali nowe podkładki. Zabezpieczone, wszystko fajnie, ładnie hermetycznie zapakowane w woreczku. Tutaj mamy przewód zasilający. Yy, tutaj mamy karteczkę, zostawiłem Grzesiowi. Głowicę. Eee, głowice, głowice. Tak, mm, zaryzykuję, dam te podkładki. Mimo to, że widzę, że tutaj są zabielone przylgnie cylindrów. Dużo osób mówi, żeby jak mamy to przez tokarza zabielone, wyrównane, żeby po prostu składać to na cylindry. No dobrze, zgodzę się. Ale to są używane głowice. Tak, one mogą być gdzieś delikatnie krzywe, mogą mieć gdzieś jakąś odchyłkę. Ale jak są zabielone, czyli jednak było już coś liznięte, że się tak wyrażę. Jedna jak i druga, tak? Na to nie patrzcie, bo tu jest jakieś brudne. Eee, I cóż, fajnie, że jest zabielone. Tak, bo ten, no niestety, no głowica aluminiowa, no to temperatura, to wszystko, siła sprężania, ona powoduje czasem, że jest wykrzywiona, albo jak jest źle dokręcona, to też ją może pokrzywić. Ale ja dodatkowo na to wocik zastosuję te uszczelki, dokręcę z odpowiednią siłą i zobaczymy, jak, jak to będzie się zachowywało. Ale myślę, że dobrze. E, co my tu mamy więcej? Tak, wiem, nie wolno kłaść głowicy zaworami w dół, ale ja to zrobię delikatnie i na szmatce. Ona jest złożona chyba na trzy, także jest mięciutko, nic się nie stanie absolutnie. E, tutaj widzę ładnie. Czekajcie, wezmę latarkę. Kurde, puść. Pokażę wam. Gniazda pod wtryski są też zabielone.
Będziecie widzieli. E, także to już kolejny plus. Trzeba będzie dodatkowo jeszcze uszczelki pod wtryskiwacze, żeby to ładnie przylegało. Tutaj jeszcze gwinty podejrzewam czymś się poobczyszcza. To wszystko będzie ładnie chodzić. Wiadomo, dojdzie do tego jeszcze klawiatura. Tutaj widzę nawet kanał olejowy jest przeczyszczony, także bardzo mnie to cieszy. No tutaj wszędzie wiadomo, no dojdą przewody, śrubunki. Tutaj mamy ssący wydechowy, zawory nowe. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Czekajcie chwilę. Także ten i ten nowe. Zresztą tak jak tutaj widać, podocierane. Bardzo ładnie. Zostanie nam tak, najpierw przykręcić głowicę z odpowiednią siłą, później ewentualnie sprawdzić, jak one już się ułożył, dociągnął na szpilkach. Klawiatura. No wiadomo, wszystko ładnie później poustawiać, te śluzy zaworowe. Nie wiem, zastanawiam się, pewnie zrobię Grzesiowi na ssącym dwadzieścia pięć, yy, a na wydechowym trzydzieści. Także zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. No wiadomo, no on jeszcze odpalimy, on się musi ułożyć, jak to się mówi, wyklepać. Oczywiście nie zaworotłoki, no absolutnie, do tego nie możemy dopuścić. Eee, później co? No wiadomo, no pierwsze próby odpalenia i tak dalej, no to wiadomo, no to będzie przebiegało w różny sposób. Tutaj sobie później poustawiamy jeszcze kąt, yy, wtrysk. Tutaj na kole średnio widać. I tutaj mamy ten specjalny znaczek. O, tutaj będziecie dobrze widzieli. Tutaj mamy pierwszy znak. Gdzieś tu dalej jest drugi znak, a tam na dole to nie będziecie widzieli. A już nie będę kręcił nim. No i wiadomo, olej do silnika, kawałek rozrusznika i ogień na tłoki. I Władzio ma zagadać. I co? No ja na razie nie mam części, no nie będę tego dalej składał, no bo fajnie to jednak złożyć, żeby to miało ręce i nogi. Mamy godzinę, mamy w ogóle sobotę, godzinę w pół do dwunastej. Ja będę kończył ten dzień z tego względu, że jeszcze jadę do siebie. Już do domu po prostu też mam parę spraw do załatwienia. Dlatego pewnie Grzesiek jak wróci, to wam coś dogra. I cóż, ja kończę.
I widzimy się w poniedziałek. Działamy dalej z Władkiem. Składam to wszystko pod warunkiem, że Grzesiek oczywiście to wszystko kupi. E, dlatego ja z wa-, na razie kończę. E, piec już troszeczkę ostyk, już nie podkładałem, bo wiedziałem, że będę kończył. Także co? Grzesio niech jedzie do sklepu. Kupuję. Listę zakupów mu zostawiam. O, proszę bardzo, Grzegorzu, żeby nie było, żebyś nie zobaczył. Tak, gwiznąłem ci kartkę z twojego pięknego notesika Unii. A ja co? Kończę. Widzimy się w poniedziałek. Na razie.
A siemano, ja już właśnie wróciłem, mamy godzinę czternastą. Kuba mi zostawił kartkę jakoś. Co mam kupić? Głowice widzę niezamontowane, bo brakuje czegoś. Pompa wjechała już na swoje miejsce. Ale tak, komplety, tak, zestaw podkładek miedzianych, to kupię chyba takie pudełeczko całe, tak jak i o-ringów zresztą. Uszczelniacz po, po, popychaczy zaworowych, yy, zmywacz do hamulców, yy, napęd ślimaka licznika, podkładki miedziane pod wtryski, filtry paliwa. To mam kupić, ale to już w poniedziałek i będziemy dopiero tutaj już od poniedziałku, a olejem jest zalane, przykryję. Najlepiej tak, żeby to było, o, o. Yy, Kuba będzie sobie tutaj chyba przy tym, ja będę przy W S-kach i od poniedziałku ruszamy z tymi tematami, czyli Władek i biała Włecha. Tutaj jakiś porządek jeszcze trzeba będzie poustawiać te motory. Chciałbym ten temat białej W S-ki zamknąć w tydzień, ale podejrzewam, że realne to nie jest, chociaż zobaczymy. Może jej się uda, bo tutaj już jest końcówka. Tutaj ale elektrykę aby zrobić. Dzisiaj zamówię na Allegro elektrykę do niej, ale jej nie zamontuję. Tylko sobie potrzebuję na wzór, jak to popuszczane przewody i zrobię drugą z kabla normalnego, bo gdzie ja mam ten kabel? Nawet powiem wam, mam taki kabel, z którego chcę zrobić elektrykę. O ten. To jest jeden razy półtorej i z takiego przewodu sobie popuszczam sam. Kupię tylko koszulki, jakieś termokurczki i żeby to wszystko popreszlować w jedno, tak jak trzeba. I bo tutaj te zestawy, które się kupuje, te, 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 te nie zestawy, tylko wiązki elektryczne, one w środku mają tylko trzy druciki miedziane. Tego się nie, nie ma sensu tego stosować w ogóle.
Ale jest przynajmniej już układ przewodów, taki jak być powinien, tak więc będzie mi łatwiej podochodzić, bo to chodzi o podłączenie dobrze stacyjki, długie, krótkie, zapłon przez włożenie kluczyka i te rzeczy, nie? I tak, no dobra, to mamy już jakiś zamysł tego, co będzie się działo od poniedziałku, a jeśli chodzi o weekend, to będzie tyle. Jutro filmu pewnie też nie będzie, chyba że pojedziemy pooglądać pola. Piec jest wygaszony, jeszcze ciepły. Zamówiłem nowy licznik yy, tych, te, te, jak to się nazywa, termometr do dwustu pięćdziesięciu stopni, bo ten nie wytrzymał, tu się cyna rozcynowała w ogóle. No tam dogorywa sobie. I ja idę dogorywać do domu. Dzisiaj jest już taka pogoda, której najbardziej nie lubię, czyli chlapa, podwórko zjeżdżone, błoto. Zobaczcie, słabo. Najgorsza właśnie pogoda to takie coś. A, tą żółtą lawetą jeszcze chciałem wjechać, tylko tutaj pod wiatę, żeby to było z głowy. Albatrosa trzeba schować do hali. No jeszcze jest co robić. Także na ten film to będzie tyle. Trzymajcie się. Widzimy się już w poniedziałek w kolejnym, ewentualnie jutro. Krótko, instruktażowo zobaczymy, jak pszenżyto przy zamknięciu, zakończeniu wegetacji sobie poradziło do momentu, kiedy spadł śnieg. Trzymajcie się i do następnego.